M G.
Leci dzień, piję wódkę cały dzień dziś. To te piosenki znów lecą nieśmiertelni. Wypijmy za błędy, niech się pali susz. Młodzi i piękni, a serca chłodzi lód. Wyalienowany bardzo, spokiem omijamy bagno. Nie chcę skończyć jak oni, białe kombinezony, weź mnie odwiedź, nie dzwonisz. Wyalienowany bardzo, spokiem omijamy bagno. Nie chcę skończyć jak oni, białe kombinezony, weź mnie odwiedź, nie dzwonisz. Zdwórka z ziomalem, że problemy jakieś gryzą nas. I co z tym zrobić, trzeba się porobić, kurwa mać. Który to raz mówię, że nie będę chlał. Który raz się łapię na tym, ale w chuju nadal mam paranoję takie, że wstyd ze mną wyjść do ludzi, chłopie. Jak nie gubić się w tym świecie, jak się gubię sam po drodze. I mam ciągle jakieś wczuty, o których wstyd mówić głośno. Skumplowany z marzeniami, bo stworzyła mnie samotność. I ty, i ty nie pasuje do tych ludzi. Jak mam te kurwy lubić, co lubią krzywdę drugich. Gdyby nie rap, to bym żył jak kurwa ja pierdolę, albo bym nie żył. I nie pierdolę. Ciągle bagno jak ten cygan widzę, powiedz o czym wydać płytę. Nie jestem vipem dla tych ludzi, wbij na koncert typie. Pytasz mnie czemu z Yankigim nagrywam traki, weź nie pytaj, tylko sprawdzaj jak na kurwia Węgry z Matim. Wyalienowany bardzo, spokiem omijamy bagno. Nie chcę skończyć jak oni, białe kombinezony, weź mnie odwiedź, nie dzwonisz. Wyalienowany bardzo, spokiem omijamy bagno. Nie chcę skończyć jak oni, białe kombinezony, weź mnie odwiedź, nie dzwonisz. Mówi mama, że się zmieniam, po co mi te dziary wszędzie? Jak mam mama się nie zmieniać, jak jest w końcu kurwa lepiej. A to życie, to życie ucieka przez palce nam. Czego mam żałować, że zrobiłem w końcu hajs? Jebie dupy, a nie że je jebie po koncercie. Więc się mała kurwa nie ciesz, bo zajęte w sercu miejsce. Nie jeden z twoich ziomów by dał wszystko, żeby być gdzie ja. Ja dałbym wszystko, żeby nie być jak ja. Latam nad miastem jak jebany spodek U F O. Każdy musi zrobić zdjęcie, jakby zobaczył U F O. Nie jest mi głupio, z jakiego miasta jestem. Mam tu w pizdę moich ludzi i tych, z których kręcę beczkę. Jak mnie nie lubisz, to mnie odjeb, skurwysynie, bo słyszałem gdzieś na mieście, że już dawno to zrobiłeś. I przekaz swojej dupce, co przewijam w piątym wersie, bo ciągle do mnie pisze, żebym nagrywał więcej. Wyalienowany bardzo, spokiem omijamy bagno. Nie chcę skończyć jak oni, białe kombinezony, weź mnie odwiedź, nie dzwonisz. Wyalienowany bardzo, spokiem omijamy bagno. Nie chcę skończyć jak oni, białe kombinezony, weź mnie odwiedź, nie dzwonisz.